Witajcie moi drodzy, tutaj Monika i kanał Perfumowy Orient Express. Opowiem Wam dzisiaj o moich ulubionych perfumach dekadenckich. Tym bardziej, że do mojej kolekcji trafił zapach, o którym wiele myślałam, nie mogłam o nim zapomnieć. Poznałam go, kiedy byłam pierwszy raz w Anglii w 2017 roku. Moja pierwsza wizyta w Anglii, mieszkałam w takim miasteczku niedaleko Oksfordu i tam był sklep z kosmetykami naturalnymi. No właśnie, weszłam tam i zobaczyłam markę, której wcześniej nie znałam, Miller Harris. Nie wiedziałam nic o tej marce. Można było kupić sobie próbeczki, więc kupiłam wtedy właśnie Rose and Noir i Fleur Oriental. Oba te zapachy są już raczej wycofane. To są te pierwsze zapachy marki Miller Harris. I ten zapach jest naprawdę niesamowity. Stworzyła go Lynn Harris w 2006 roku. Ale zanim opowiem o moich ulubionych zapachach dekadenckich, to jeszcze może pora powiedzieć trochę, czym jest ten dekadentyzm, tak? Pojęcie bardzo popularne w zasadzie. Powstało około 1890 roku we Francji od słowa decadence, czyli upadek, rozkład, chylenie się ku upadkowi, tak, czyli dekadencja to oczywiście to te klimaty końca świata, takie apokaliptyczne. To pojęcie rozpropagowali filozofowie, między innymi Nietzsche, artyści, poeci, malarze, tancerze. W Polsce wiódł prym Stanisław Przybyszewski, Stanisław Ignacy Witkiewicz. Pamiętam, że jako nastolatka oglądałam albumy, które kupowała moja siostra na temat Witkiewicza i te zdjęcia z kobietami. To naprawdę był niesamowity klimat. To jest niezapomniana historia z Witkiewiczem w ogóle. To cała śmietanka towarzyska polskich poetów, artystów, architektów. No oni naprawdę, oni byli bardzo twórczy, bardzo barwni. Tam było wiele romansów, wiele mrocznych romansów, były też samobójstwa oczywiście, szaleństwo. A to wszystko pogrążone w tym mroku nadchodzącej drugiej wojny światowej, którą przeczuwał Witkiewicz i dlatego też popełnił samobójstwo. Ale też po prostu był to taki klimat właśnie upadku. Ludzie obawiali się również postępującego modernizmu, tych nowinek technologicznych, no i w sumie obawiali się, że to zabije ducha. No i oczywiście mieli rację w pewnym sensie, tylko trzeba było troszeczkę na to poczekać, bo obecne czasy mówią nam, że mieli się czego obawiać, tak? Zwłaszcza rozwój technologii, internetu, to rzeczywiście w jakimś sensie zabija takie normalne, zdrowe relacje międzyludzkie. No ale nie o tym dziś, nie o tym dziś. Dzisiaj będziemy mówić o perfumach właśnie w tym klimacie dekadenckim. Ja kocham klimat lat 20., lat 30., kocham sztukę, kocham biało-czarne zdjęcia, więc perfumy, o których dzisiaj opowiem, kojarzą się właśnie z tym klimatem.
Mroku, tajemniczości, dekadentyzmu, ponurych wizji przenikanych dzikim porywem szaleństwa, tak? Bo właśnie dekadentyzm był taki frapujący poprzez to, że ci ludzie raz po prostu pogrążali się w depresji, a raz pisali do siebie bardzo długie, piękne listy, a raz szaleli niesamowicie, uruchamiając to swoje takie wewnętrzne dziecko i wewnętrzne szaleństwo. No więc zacznijmy od pierwszych perfum, które poznałam już dawno temu. A teraz miałam okazję kupić je w TK Maxx w bardzo dobrej cenie. Moi drodzy, Rose and Noir. Na opakowaniu jest napisane, że jest to podróż do wnętrza aksamitnej, mrocznej róży. I rzeczywiście, muszę Wam powiedzieć, że ta róża jest niepodobna do żadnych innych róż. Co my tutaj mamy w składzie? Jest to zapach kwiatowo-orientalny. Mamy tutaj moją ukochaną kolendrę, kumin i liście cytryny. I ten początek naprawdę robi niesamowite wrażenie. Taka mieszanka przypraw kwaśnych, cytrynowych, kolendra, no cudownie tutaj rozwibrowuje ten zapach. Dalej mamy liście fiołka, mamy oczywiście różę, mamy pieprz, dużo pieprzu, później zaś tabakę, ambrettę i paczulę. Żaden tutaj akord nie jest chybiony. Ten zapach jest po prostu bliski genialności, naprawdę. Jego klimat jest nieporównywalny z żadnym innym klimatem żadnego innego zapachu. Róża jednocześnie mydlana, jednocześnie przydymiona, jednocześnie pudrowa, jeszcze taka oblana kwaśnym sokiem, pełna przypraw. Bardzo tajemnicza, bardzo zmysłowa. Właściwie kiedy rozpylamy ten zapach, to czas się zatrzymuje. Czas się zatrzymuje, my przenosimy się w czasie, tak jakby wszystko zwalnia, tak? Wyobraźcie sobie, że wszystko zwalnia. Ten zapach jest bardzo erotyczny, tajemniczy. To nie jest zapach na co dzień, to jest raczej zapach na jakiś bal, wiecie, to jest zapach typowo wieczorowy. Naprawdę niesamowita jest ta róża. I właściwie gdzieś po głowie chodzi mi jeden zapach, który może troszeczkę przypomina klimatem, czyli jest to GRES Cabaret. Kiedyś miałam ten zapach dawno temu i tam czułam podobny klimat. Takie przydymione, zadymione kawiarnie z lat 20. No właśnie i kabaret, tak? Ta zmysłowa kobiecość. Ale ten zapach uważam, że jest naprawdę na granicy genialności. Warto go poznać, jeżeli gdzieś go jeszcze znajdziecie. Jest jeszcze w internecie. Także naprawdę, jeżeli chcecie przenieść się w czasie do dekadenckich czasów, zasmakować tego klimatu, to Rose and Noir to będzie idealny zapach.
Drugim zapachem, który również kojarzy mi się z dekadenckimi klimatami, to jest Rosso Epicureo Jacques Fath. Teraz tak, ten zapach powstał w 2017 roku i stworzył go słynny perfumiarz Luca Maffei. Mamy tutaj likier porzeczkowy, śliwkę, pieprz, artemisję, ylang ylang, różę, tuberozę, jaśmin i klasyczną bazę wanilia, ambra, piżmo, paczula. Tak, jest to zapach, który kupiłam już jakiś czas temu i mimo że ja nie lubię tuberozy, a tutaj tuberoza jest naprawdę wyraźna, to ta tuberoza mi się bardzo podoba. Ona jest też taka właśnie niezwykle dekadencka, mroczna. Ja tutaj też czuję jakieś akordy takiego świeżo ciętego drewna. Zapach jest oczywiście unisex i ten zapach również jest niepodobny do innych zapachów. Ten likier porzeczkowy, on tu jest pięknie jakby wpleciony w te akordy białych kwiatów, ale białe kwiaty, one nie są absolutnie w żaden sposób tutaj świeże. One mają swój ciężar, tak? Ta tuberoza jest właściwie podobna nieco do tuberozy w zapachu Fragile Jean-Paul Gaultier. Też zapach dekadencki, taka śnieżna kula, flakon w kształcie takiej śnieżnej kuli, w środku mamy uwięzioną postać kobiety w czarnej sukni. Ja pamiętam Fragile Jean-Paul Gaultier jak przez mgłę, ale pamiętam, że właśnie miał coś z tych perfum. To jest też podobny klimat, podobna tuberoza. Ja za tuberozą nie przepadam, ale w tym wydaniu jest ona naprawdę przefascynująca. Też zapach wieczorowy, erotyczny, dekadencki, trochę taki też jesienny, tak? Oba te zapachy będą doskonałymi propozycjami na jesień, na jakieś jesienne imprezy. Nie powiem, że na Halloween, nie, bo nie chcę, żeby to tak się kojarzyło, ale na jakieś naprawdę takie <laughs> imprezy w duchu dekadenckim. Kolejnymi zapachami, które są dla mnie bardzo dekadenckie, to jest oczywiście... Ojejku, zawsze mi wypada z głowy <laughs> ta nazwa. Zapach, o którym niedawno mówiłam dużo, Lulu Cacharel. Oczywiście Lulu Cacharel. Zapach pełen mroku, pełen takich treści, które wypełzają z podświadomości. Kiedy go wącham, to mam wrażenie, że wchodzę do podświadomości jakiejś osoby, że jestem doktorem psychiatrii i badam podświadomość jakiejś kobiety i badam też jej dom. Tak mi się kojarzy Lulu. Lulu jest również fascynującym zapachem, pełnym kadzidła, pełnym śliwek, pełnym też takiej tej gumowo-metalicznej nuty, jedynej w swoim rodzaju.
A jeszcze jednym zapachem, który absolutnie też ma klimat dekadencki, jest oczywiście GRES Cabochard. Zapach bardzo niedrogi, bardzo charakterny, bardzo charakterystyczny. I jeszcze jeden zapach, który może nie jest tak bardzo dekadencki, ale na pewno jest też mocno jesienny. To, moi drodzy, unikat, który udało mi się nabyć, czyli Sheer, Obsession Sheer. Obsession w wersji Sheer. No, ten flakonik to już troszeczkę przeżył, myślę. Czyli lżejsza wersja Obsession. I powiem Wam, że dopiero z tym zapachem się zapoznaję. Dzisiaj do mnie przybył. Podoba mi się. Jest to absolutnie lżejsza wersja klasycznego Obsession. Co my tutaj mamy? Mamy pewien ciekawy składnik. Już Wam zaraz przeczytam. Ten zapach powstał w 2002 roku. Mamy wanilię, tangrynę, mandarynkę, ambrę, kadzidło, piżmo i znowu kolendrę. Kolendra wychodzi na prowadzenie, jeśli chodzi o moje ulubione przyprawy. Naprawdę. Jeżeli w jakimś zapachu jest kolendra, to jest ogromna szansa, że ja ten zapach pokocham. Ten zapach Obsession Sheer przypomina Musc de Cartier. Jeżeli ktoś zna ten zapach, to na pewno będzie wiedział, o co chodzi. Bardzo cielesny, zmysłowy, taki wręcz benzoesowy, rozpływa się po skórze. I niedługo też opowiem Wam właśnie więcej o Musc de Cartier, bo jest to bardzo nietypowy orientalny zapach, bardzo nietypowe podejście w ogóle do Orientu. Ten zapach zapoczątkował pewien taki trend właśnie, powiedziałabym, lżejszych orientów, bardziej cielesnych orientów. Na przykład później jak Rochas Absolu. Natomiast Obsession Sheer przyszedł do mnie dzisiaj, będę go poznawać. Tak jak mówię, lżejsza wersja, powłóczysta, rozpływająca się po skórze. Zapach idealny na jesień, zmysłowy. Natomiast, tak jak powiedziałam, dwa najbardziej dekadenckie zapachy to są właśnie te, o których mówiłam wcześniej. Rose and Noir i Rosso Epicureo. I flakoniki są troszeczkę do siebie podobne. Tutaj mamy inicjały na buteleczkach wyżłobione. Także bardzo polecam te zapachy, zwłaszcza jeżeli lubicie właśnie ten klimat lat 20., lat 30., tego ducha dekadenckiego, ducha końca świata, filozoficzne, głębokie rozważania, depresyjne klimaty. To bardzo polecam te zapachy. Naprawdę są jedyne w swoim rodzaju. Świetna jakość. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia już niedługo.